Elo widzowie, witam was bardzo serdecznie w tym odcinku, czyli z Garry's Moda, pierwszym odcinku. A widzowie, jeszcze będziemy, kliknijcie subika i subskrypcji na tym kanale, bo chciałbym do 10 do 5 subskrypcji. A widzowie, a jeszcze zapomniałem, widzowie, poradnik, jak zrobić wojnę w Garry's Modzie, nie tak, że sobie, o, czekajcie, daj bronię na start, każdy jest nieśmiertelny, włącz rycerz obrażenia. Upadku. Dobra, widzowie, lecimy. Dobra, zaraz to zmodyfikujemy. Oczywiście to wojnę. Normalnie to będzie wojna. Rzucę sobie bombę pił. Widzowie, musicie jeszcze, kiedy będziecie, co nie, to musicie znaleźć bombę. Nie taką przylepną, taką normalną. Musicie, wiecie, widzimy się jak, o, a, pokazać wam, widzowie, jak się robi wojnę. Punkt pierwszy. Teraz robię wojnę i będę walczył. Czemu ja jestem nieśmiertelny, a walczę? Widzimy się, jak wszystko będzie gotowe. Dobra, widzowie, chciałem naprawdę spore cięcie zrobić. Zobaczcie, zobaczcie. Tak się robi wojnę. Musicie stawić sobie jakiegoś przeciwnika. Wystarczająco dużo, to wystarczy ich zabić po prostu. Ich zabić. Oh damn. Ajdź, fuck. Fuck. O kurwa. O kurde, o kurczaczki. Dobra, do góry, do góry, widzowie, zobaczcie. Tak to wygląda z góry, ale to ładnie wygląda. A, żeby było jeszcze bardziej zajebiście, to poczekaj. Poczekajcie, jakby to ogarnąć. Dobra, patrzcie. Widzowie, widzimy się, jak już bombę postawimy. Musiałem bombę postawić na cięcie, ale nie wiem. Następnym razem zrobię lepiej. Widzowie, żeby jeszcze było bardziej zajebiście, to rzucimy sobie bombę. Tutaj, patrzcie. Poczekajcie, muszę... Uwaga, 3, 2, 1. O, to było zajebiste. To fajnie wygląda. O kurwa. Do tego mogę sobie wziąć i rzucić. Zapomniałem, że... O tak! Wiem jaką bombę, widzowie. Zaraz postawimy ją bombę i wam pokażę. Widzowie, mam coś kozackiego, co możemy rzucić. Sobie ole się palą. Widzowie, ten poradnik by był już na tyle. Jeśli wam się podoba, to kliknijcie łapkę. Jeśli się nie podoba, to też kliknijcie łapkę, bo będzie mi bardzo miło. Już kończymy ten odcinek. Cześć, elo.